Plomby i GPS. Tak teraz przewożone jest ukraińskie zboże przez Polskę. Po co? Bo jako kraj mamy bardzo dużą nadwyżkę zboża pochodzącego właśnie z Ukrainy. Zatem, by być pewnym, że Polska w tym wypadku jest tylko i wyłącznie krajem tranzytowym, trzeba to zboże w jakiś sposób monitorować. Monitorować przynajmniej wtedy, kiedy właśnie przebywa tą drogę przez nasz kraj. Pomóc w tym ma system SENT, zapewniający monitoring tego zboża. Odsyłam na stronę Platformy Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych. System GPS służący do monitoringu przewożonego zboża na pewno się sprawdzi, to Wam gwarantuję. Na pewno będzie raportował, na pewno będzie informował o napotkanych odchyleniach i to jest pewne. Pytanie jest zupełnie inne. Jak wtedy i kto i w jaki sposób ma na takie informacje zareagować, a następnie co z egzekucją?